Apostoł Paweł w drugim liście do Koryntian, w drugim rozdziale powiedział, że pisał do nich z głębi serca, pośród wielu łez, nie aby ich zasmucić, lecz aby poznali nader obfitą miłość, jaką żywił do nich. I Biblia to wciąż Boże Słowo, skierowane do nas z głębi Jego serca. I posłuchaj dziś tych słów, wiedząc, że nie rzeczami znikomymi, srebrem albo złotem zostaliście wykupieni z marnego postępowania waszego przez ojców wam przekazanego, lecz drogą krwią Chrystusa, jako baranka niewinnego i nieskalanego. No, gdy wiesz, jak jesteś cenny i wartościowy dla Boga, twoje własne życie zaczyna nabierać wartości w twoich własnych oczach. W Jego już musi takie być, skoro to, co najcenniejsze, On już dał za ciebie i za mnie. Jak czytamy, On, który nawet swego własnego Syna nie oszczędził, ale go za nas wszystkich wydał, jakżeby z Nim nie miał nam darować wszystkiego innego. Gdy już wiesz, jak jesteś wartościowy dla Boga, wtedy w swoim życiu łatwo pokonasz na przykład poczucie niskiej wartości, ale też pokonasz zranienie, odrzucenie, zgorzknienie, jakąkolwiek urazę, czy poczucie potępienia, winy, czy po prostu taki brak zadowolenia i satysfakcji w życiu. Czy wiesz, że gdybyś żył na tej ziemi i był jedyną osobą, która jest na tej planecie, Chrystus by przyszedł ponownie tylko dla ciebie i umarł za ciebie? Dokładnie tak, jak jest napisane, ale bowiem tak Bóg umiłował świat, aby każdy, każdy jeden, również i ty, kto wierzy w Niego, nie zginął, ale miał żywot wieczny. Chcę, abyś o tym pamiętał w tym tygodniu.